Poniatowa raczej przypomina kurort niż miasto. Leży w lasach zachodniego skraju Doliny Chodelskiej. Miasto młode, bez zabytków, z nieskażoną przyrodą. Wyjątkową osobliwością jest to, że w mieście można posłuchać śpiewu ptaków i łowić ryby. Lasy i zadrzewienia stanowią ponad pięćdziesiąt procent ogólnej powierzchni Poniatowej. W samym centrum znajduje się zalew z wydzielonym basenem, akwenem przeznaczonym do pływania na rowerach wodnych oraz placem zabaw dla dzieci. To tu skupia się życie towarzyskie i kulturalne Poniatowej. Gmina Poniatowa, jako enklawa zieleni, to wymarzone miejsce dla miłośników jazdy konnej. Od lat funkcjonuje tu sekcja jeździecka w Kraczewicach Rządowych, gdzie przez cały rok pasjonaci hippiki mogą realizować swoją jeździecką przygodę.